Dzień doberek, serek, reniferek, a właściwie skoro to YouTube Rewind, to...
No, dzień dobry.
4 razy 4 to 8.
Eluwina!
Elowina, aha, Elowina.
Stary, ale no nie pozwalaj sobie na za dużo, co?
Rok temu zrobiłem strzał z dupska dotyczący tego, co działo się na naszym rodzimym podwórku przez cały 2018 rok.
Temat klauna wydaje się być przerażający.
Incredible.
I w tym roku robię dokładnie to samo. Tylko że uwaga, uwaga, spoiler alert, to samo, ale dotyczące 2019 roku. Ten rok dał mi dużo refleksji, dużo przemyśleń, dużo pomysłów i takiego przeświadczenia, że coś z tym YouTube'em jest kurwa nie tak. I muszę przyznać, że nie myliłem się.
Jestem słodka. Nie.
Usuwanie kanałów, powszechna cenzura, ukrywanie treści.
How dare you!
I wreszcie wprowadzenie już jawnie kategorii na kanały, które są przeznaczone dla dzieci i na te, które nie są przeznaczone dla dzieci. Przy czym jest to zajebiście szara strefa, z której nic nie wynika. Ale o tym oczywiście pogadamy pod koniec. A póki co przelećmy przez wszystkie ważniejsze, a w skali świata kompletnie kurwa nieistotne wydarzenia, które miały miejsce na naszym rodzimym podwórku.
Ja i Pysia już nie jesteśmy razem, zerwałem ja dzisiaj z nią.
Nie będzie tu zawsze chronologicznie, bo niektóre tematy się zazębiają. Ale nie uprzedzajmy faktów. Do dzieła! Na podium 2019 roku ląduje trzech gamerów, którzy zaczynali od Minecraftów, a teraz mają własne ekipy, własne domy i robią pranki oraz challenge.
Jedz tą cebulę.
Blowek, Stu i Friz z pierwszym, drugim i trzecim miejscem na polskim YouTubie pod względem subskrypcji. Abstrahuje wyleciało z podium, ale za to zrobili ponad miliard wyświetleń patrząc w skali wszystkich filmów. I zostali dzięki temu bodajże chyba pierwszym kanałem w Polsce z takim wynikiem. Pierwszym kanałem, który nie jest kanałem muzycznym. Czy aby na pewno?
To są teksty, które płyną prosto z serca. Serduszka. Szanuję mych mentorów i vice versa. Vivi.
Dis zrobił woltę swojego kanału i z 90 tysięcy wyświetleń na film nagle zaczyna napierdalać 2,5 miliona. Widzicie, co czasami daje totalnie rakowa miniaturka? A im robisz głupsze i bardziej oczywiste rzeczy, tym lepiej dla ciebie. Jebać Disa zmienia się nagle w jej Dis, ale super.
Serio? Nic? Nic, nawet tutaj piorunka nie ma.
A wy co? Dalej premium content? Pff, nawet mi was kurwa nie żal. Tak samo nie żal mi tego, że YouTube postanawia walczyć z kolegami Boxdela i banuje kanały Daniela Magicala, Rafonixa oraz Górala. Ale ich to chuj obeszło, bo chwilę później założyli nowe. In your face, YouTube! No zobaczymy.
Być to ze mną, będzie melanż, będzie kręcić grubo.
Chyba jednak nie do końca zagrali na tym nosie temu YouTube'owi, bo chociażby taki Daniel Magical połamany zresztą dostał sądowy zakaz wypuszczania streamów, a Górala aresztowała policja. Jedynie Rafon ma się w miarę dobrze i napierdala się później na galach Boxdela.
Albo golach Boxdela. Sam Boxdel usuwa wszystkie swoje filmy i zmienia odrobinę taktykę podejścia do kanału. Tak na wszelki wypadek po kilku aferkach z jego udziałem.
Mam sporo długów u ludzi, którzy poznali mnie.
Oraz dlatego, że skupia się teraz przede wszystkim na maszynie generującej niesamowity hajs, czyli Fame MMA.
To, co robię aktualnie, jest dobre.
A Rafał Masny zakłada kolejny, trzeci już własny, masny kanał.
Cześć herbatniczki, cześć racuszki.
Kanał, na którym opowiada ciekawostki oraz historyjki ze swojego życia.
I dzisiaj opowiem wam krótko historię wielkiej przyjaźni człowieka i psa.
Bo w końcu chce być odbierany jak ktoś, kto ma też osobowość, a nie tylko... Ty patrz, Halina! Chłop się przebrał za babę!
Ja ją pierwsza złapałam!
Ale ja ją pierwsza zobaczyłam!
A nie, to jednak dalej też.
Cześć!
Warga, Mrozik, Igor Ignacy, Martin Stankiewicz, Szparagi oraz Miszon zakładają własny wspólny konglomerat, który się nazywa Happy End. A czym jest ten Happy End i co takiego robi? Tego kurwa nie wie nikt. Łącznie z nimi samymi. Nic takiego to nie robi, nikt o tym tak naprawdę nie słyszy, ale mamy za to wspólne biuro.
No ale czemu mamy grać Mię Khalifę i Janice Griffith?
Kto to w ogóle jest?
Wygooglujecie sobie. Za to dosyć dużo osób słyszy o wyścigu po 100 milionów subskrypcji pomiędzy PewDiePie'em a T-Series. Tysiące twórców robią wszystko, żeby ludzie subskrybowali PewDiePie'a. Nawet jego wrogowie. Za to nas psychicznie stara się rozpierdolić Rojo i Urhara.
Rojsiu, dlaczego ty masz okulary na ryju?
Żebyś nie musiał widzieć, jak muszę na ciebie patrzeć.
Którzy otwierają festiwal cringe'u oraz miejsce, gdzie Rojo w końcu może być sobą. Z wyrolem robiącym rzeczy, za które normalnie YouTube zbanowałby mu kanał. Innymi słowy, jako tako.
Jako tako!
Nazwa zerżnięta ode mnie.
A co się stanie, jak zjemy jedzenie, które wygląda jak kupa?
Sprawdźmy to. To jeden z tych kanałów, gdzie twórcy wstydzą się przyjść jako goście i trzeba ich zmuszać. Przynajmniej tak było w moim przypadku.
W porządku, Don. Czy mogę już iść?
W tym samym roku Rojo i Urhara przestają też nagrywać ten kanał.
A pamiętasz, jak miałeś fajne wyświetlenia?
Brawa!
Za to wszyscy na potęgę zaczynają na nowo nagrywać Minecrafta. Bo okazało się, że są nowe dzieciaki, które chcą na nowo oglądać tego Minecrafta, więc oglądają takich twórców, których nikt inny nie zna. Więc ci starzy twórcy porzucają swoje showy, swoje pranki, swoje ciekawostki, swoje lifehacki i zaczynają kwadratową masakrę.
Co za pajacerka, typiarzu!
Masakrę za to funduje nam Boxdel i Isamu, nagrywając coś, co Szymek uważa najprawdopodobniej za muzykę.
Masno go zgasił jak peta. W klubie łykana tableta.
Ach, czekam aż Wixapol przekuje to w 250 BPM-ów.
Głowa jak sztanga, ciągle ją targam, dupa jak hangar, sromowa warga.
Wszyscy ze zniecierpliwieniem, a niektórzy ze spoconymi łapami na udach ministrantów oczekują filmu Tomasza Sekielskiego Tylko nie mów nikomu.
Ksiądz jest kimś jak Pan Jezus, nie?
I się doczekują, a film jest najchętniej oglądanym filmem na polskim YouTubie w 2019 roku. I bardzo kurwa dobrze. W tajemniczych okolicznościach znika nagle Seksmasterka oraz jej wszystkie filmy i pojawia się Lil Masti, która będzie teraz śpiewać,
Wieje wiatr, porwie prąd. O, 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 o.
jeździć złotym samochodem oraz bić się na Fame MMA i to z całkiem niezłym skutkiem. Sutkiem. W tym samym momencie kamerzysta postanawia zostać raperem i zająć pierwsze miejsce na Olisie. I mu się kurwa udaje. Co nie udaje się Żabsonowi z nową płytą, a tym bardziej nie udaje się Wardze. Bo niejaki Warga też w tym samym roku wydaje płytę i plasuje się ona na trzecim miejscu na liście Olis.
Pokonuję moc peleton pustych skorup na rowerze.
Ale jak wiadomo, nie Billboard, nie Olis. Warga zdobywa też największą ilość niepolubień w stosunku do polubień na filmie na swoim kanale, a jest to numer z jego płyty Interstellar,
Czarna dziura mnie pożera, kwazar libido wydziera. Interstellar, Interstellar.
który tak naprawdę jest super głębokim i fajnym numerem. Odczepcie się od niego! Niedługo nowa nutka. Jak grzyby na bułgarskiej starej kurwie powstają nowe ekipy. Już nie tylko Friz, ale także Stu ma swój Team X.
Eluwina! Siemano.
Gdzie zbiera paczkę swoich najlepszych przyjaciół i mieszkają w willi, w której są super przyjaciółmi na dobre i na dobre. Jak to się rozwinie, zobaczymy sami.
Ej, pokazałeś tam?
Nie, tam jest sekret. Mówiłem, że pokażę, jak będzie tam to, co ma być.
Gimper za to ekipy nie robi, ale podpisuje pakt z diabłem, który chowa jego wcześniejsze afery, uwagi TVN do szafy, a w zamian Gimper musi robić family friendly content i wziąć udział w Tańcu z Gwiazdami, który ostatecznie przegrywa. Z niewidomą. Edycję później wygrywa Damian Kordas, który wygrał też MasterChefa, America Express i najprawdopodobniej wygra
Gwiazdy skaczą na łyżwach, ze skoczni do jeziora z lawą.
Adam Strycharczuk z Na Pełnej i Adbuster też postanawiają poromansować trochę z telewizją i robią program w For Fun TV.
Cześć wszystkim, z tej strony Adbuster, zapraszam Was do oglądania For Fun Tube.
Czyli w stacji, która ma całe dzienne wyświetlenia mniejsze niż jakikolwiek film u Adbustera.
Ciekawe, jak wyjdzie.
Smart move! Co ciekawe, Adam w dodatku bierze udział w Twoja twarz brzmi znajomo na Polsacie.
Ayo, Captain Jack! Ayo, Captain Jack! Bring me back to the railroad track! Bring me back to the railroad track!
Polsacie starającym się cały czas pozyskać jak najwięcej ludzi z polskiego YouTube'a.
Zawsze z tobą chciałbym być.
I co ciekawe, wygrywa! Przynajmniej do niego nikt za blackface się nie przypierdolił jak do Eweliny Lisowskiej.
I tak serio, poprawność polityczna poprawnością polityczną, ale skoro rzeczywiście to jest jakiś problem, nie? I to rodzi jakieś takie, no nie wiem, polaryzacyjne emocje u ludzi, to nie wiem, to może lepiej tego po prostu kurwa nie robić? Inaczej czarno to widzę. Zresztą Polsat na tym nie poprzestał i stara się zrobić inny, muzyczny, śmieszny show.
Już nie będę szalał.
Biorąc tym razem Chwytaka, Cybermariana czy też Letni Chamski Podryw.
Walnąć flachę metanolu to już jest przegięcie.
Program nazywa się Piosenki z drugiej ręki, w skrócie PZDR. Pozdro.
Taki muzyczny second hand, ale mega śmieszny.
Kurwa, kto im to wymyślał? Nina Terentiew?
Zabraliśmy się do tego i nagle zdarzyło się coś niebywałego.
Za to w innej stacji TVN przypierdala się po raz kolejny do Lorda Kruszwila. Ten kontratakuje filmem oraz argumentami.
Dzisiaj poruszymy sobie bardzo ważną kwestię demoralizacji dzieci w programach telewizyjnych TVN-u.
Po czym wrzuca film, w którym jego nieletni brat maca laski po dupach. I wtedy przypierdala się do niego ośrodek do monitorowania zachowań ksenofobicznych i rasistowskich, do którego zresztą przypierdala się pół Polski. I przypierdala się do niego policja z prokuraturą, robiąc mu wjazd na chatę, czyli coś, co Jacek Gadzinowski przestaje robić. Blokują mu dyski i sprawdzają karty, czy nie ma na nich treści z pornografią dziecięcą. I wtedy przypierdala się do niego YouTube i zaczyna nakładać na jego kanał kolejne strajki za naruszanie wytycznych dla społeczeństwa. Więc Marek i Łukasz solidarnie zamykają kanał. Po czym otwierają nowy, zamykają nowy i otwierają kolejny nowy. A chwilę później z buku chce się dowiedzieć, czy kamerzysta rzeczywiście będzie mu skakał po głowie. I prosto z koncertu w Szczecinie podjeżdża pod jego dom.
Byliśmy u niego pod domem, jak mnie zobaczył, to nie chciał nam nawet drzwi otworzyć.
Chłopaki nie otwierają, za to wyjeżdżają na wakacje. Abstra za to wyjeżdżają z nowym kanałem dla Żabki,
No to ja zapraszam na pierwszy odcinek, gdzie wspólnie z Masnym i Czarkiem rozdajemy ludziom kanapki.
który prowadzi mega charyzmatyczny i jak sami Abstra mówią, nowy członek Abstra, Kumaty.
Ale ja zrobię wszystko. Wszystko. Wszystko.
Tak charyzmatyczny, że trzy ostatnie filmy musieli poprowadzić Masny, Robert i Paweł z Dla Pieniędzy. Warga postanawia doedukować młodzież i pokazać, że dzieciaki na YouTubie nie muszą chodzić tylko w Gucci, Louis i mieszkać w willach, a mogą robić fajne, edukacyjne, rodzinne rzeczy i otwiera kanał dla Tymona Tymonster. Niestety okazuje się, że ten kanał ogląda więcej dorosłych niż samo z dupy. Zastępstwa to nic nowego dla Gonciarza, ale tym razem robi sam wystawę w muzeum. Wystawę, na której po prostu puszcza swój film. Coś jak Gonkon, ale bez narkotyków. Nie wiem za to, co bierze BNT, ale jak wchodzi na Marriott, to jest niezły wariot.
Za to powraca wariot Rawgor. A nie, w sumie jednak to tak nie za bardzo powraca.
Muszę się kurwa napić.
Ale Gargamel powraca z dwoma filmami w ciągu roku. Mandzio i kolega Ignacy po założeniu mniej więcej dwa, mniej więcej wspólnie stwierdzają, że jednak im się już nie chce tego robić i wracają do gierek.
Zdecydowaliśmy się zakończyć mniej więcej.
Tomek Olejnik z kolei nie wie już sam, czy jest aktorem u Kruszwila i czy nagrywać z nim, czy jednak odejść od Marka i Łukasza i nagrać diss na kamerzystę, a potem jednak wrócić i dawać się dalej upokarzać za hajsy.
Mój fame zaczął przerastać was. Wyjebaliście mnie, to ja wyjebię was.
Za to Warga też nie wie, kiedy wypuszczać Brianka, a kiedy nie. I prowadzi najbardziej cringe'ową i najbardziej kontrowersyjną konferencję Fame MMA w dziejach.
Dzień dobry. Witam, witam.
Za co dostaje słuszny wpierdol i nagrywa smutny film z płaczliwą muzyczką.
A co za tym idzie? Jest to naprawdę chujowe.
Wardęga spierdala do Indii, bo tam jest najwięcej osób i najmniejsze prawdopodobieństwo, że zna ktoś psa pająka i pranki Sylwestra. I przez rok na oficjalnym kanale S.A. Wardęga pojawia się jeden prank. Za to od sióstr Godlewskich nie pojawi się już nic, bo ten najgorętszy duet od czasów Modern Talking rozpada się. I teraz ta mniej znana siostra Godlewska musi śpiewać sama.
Przymierzyli do Betlejem pasterze.
A tamta druga bić się i to z nie najlepszym skutkiem.
Oj, Esmeralda ląduje w parterze!
TikTokerzy też się odgrażają, że będą się bili i stworzą własną galę. Zabraliście youtuberom deale, zabraliście youtuberom dzieci, a teraz chcecie zabrać napierdalanie się? Co z nas za ludzie? Może i duet sióstr Godlewskich się rozpadł, ale za to jak Feniks z popiołów powstaje inny duet. Wracają lekko stronniczy.
Masz ten, ziemniaki? Jakąś kiełbaskę, byśmy upiekli. O! Cyk.
Tym samym udowadniając, że w okolicy Wawelu humanitarna ekshumacja jest jednak możliwa, panie Antoni. Kruszwil wraca na swój zawieszony kanał po tym, jak strajki z YouTube'a wygasają i zmienia jego nazwę na Disco Marek.
Siema, jestem Disco Marek, wiem, że czekacie na kolejny hit Disco Polo.
Kanał z treściami Disco Polo tylko po to, żeby za chwilę robić dokładnie te same filmy, które robił kiedyś. Nurtem Disco Polo idzie też szeroko pojęty polski hip-hop. I największy szum robi numer Ona by tak chciała by Ronnie Ferrari, który niedługo przeskoczy pod kątem wyświetleń Język ciała Tymka. <laughs> Przynajmniej jest tam więcej tekstu. Marcin Dubiel opowiada ze łzami w oczach o tym, jak zniszczyła go sława i jak to prowadził niezdrowy tryb życia. Co jest zawsze bezpieczną nazwą na branie narkotyków. Tylko po to, żeby 2 tygodnie później pośmiać się ze skośnego murzyna.
Skośny murzyn. Co jest grane?
Jednocześnie pomagając misjonarzom w Kenii. I co wtedy robią jego najlepsi przyjaciele? Jak okazują mu pomoc i wsparcie? Proste. Wypierdalając go z ekipy. <laughs> Przynajmniej nie zrobili tego na sushi.
Rozstaliśmy się przed chwilą. Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. To były cudowne lata.
I wtedy też powstaje najbardziej epicka ekipa. Epika!
Powstaje też ekipa Reziego pod nazwą Thunder Crew. I Rezi robi też kanał swojej dziewczynie. Tym razem są przygotowani.
Witamy na kanale Fartuchy!
Przygotowani na robienie eksperymentów, czyli coś, czego jeszcze nie było na... No tak. Oryginalnie wyskakują Darwini, Blowek, Gonciarz i Gimper, w tym samym momencie ogłaszając, że wydają książki. Gonciarz wydaje wywiad z Gonciarzem, Gimper poradnik, jak stać się sławnym mimo różnych afer, Blowek radzi, jak zostać jego konkurentem, a Darwini po prostu wrzucają niewykorzystane scenariusze do ich produkcji. Po ogłoszeniu książki Gonciarzowi się już nie chce robić vlogów i zawiesza bycie polskim Casey Neistatem.
This place is amazing!
Który zresztą odwiedził Polskę w tym roku za miliony monet od Polskiej Fundacji Narodowej. Za to Igorowi nie chce się już robić nic, bo już nie ma monet.
Zostałem pieprzonym bankrutem.
Ogłasza, że nie ma hajsu na robienie takich produkcji, jakie robił do tej pory. Ale co się dziwić, jak 50 kafli wypierdalał na każdą. Igi to YouTube, a nie futro z misia.
Bo ja się zakochałem.
Nazwisko.
Jan Nowak.
Za to Rafatus się zmienia i nawraca w najbardziej dramatycznym filmie na YouTubie tego roku.
Co? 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 Co ty kurwo jebana na mnie kurwo powiedziałaś? Szanuj brata, a siostrę swoją i zapłać za swoje grzechy. Tak mi powiedziała Matka Boska.
A nie, jednak nie.
Teraz wyglądamy we dwoje po chemioterapii.
Ech, żeby przez ten łysy łeb Marlenka nie zaszła w ciążę. Z tym problemu nie miała Sylwia Przybysz, dziewczyna Jasia Dąbrowskiego. Gimper pewnie smutny, co? Ale zaraz, to przecież niemożliwe. Jaś Dąbrowski sam jest dzieckiem, ma jakieś kurwa 14 lat. To jest jakaś kurwa patologia. Albo...
Pato inteligencja!
Pod koniec roku Mata sieje totalny zamęt w głowach starszych, bogatych gości, którzy myśleli, że ich dzieciaki z dobrych szkół nie biorą mefedronu i nie pierdolą się po kątach w kiblach. Nic odkrywczego, ale w końcu ktoś to głośno powiedział. Zbigniew Stonoga też powiedział kilka rzeczy głośno i opublikował porno zdjęcia z żoną Zbigniewa Ziobry, za co najprawdopodobniej niedługo go uciszą na zawsze. Ktoś za to powinien uciszyć, może nie w sposób ekstremalny, największego aferzystę ostatnich lat. Rafalale, który kąpie Belmonda, a potem pytluje o tym wszystkim. A wszyscy koniec końców mają to w piździe, bo grają w Fortnite'a. Kochani, podsumowanko. Od 2018 roku niewiele się zmieniło, a to, co mówiłem wtedy, raczej się sprawdziło. YouTube w Polsce goni treści, które były popularne już nawet nie na YouTubie kilka lat temu, ale 20 lat temu w młodzieżowych telewizjach. W tej chwili dzieje się dokładnie to, co robili Jackass, Dirty Sanchez, Dudsons, tylko że oni mieli większe budżety. I to nie jest nic nowego ani szokującego, że YouTube tak goni, bo tak jest właściwie z wszystkim, z modą, z muzyką, nawet z polityką. Wszystko wraca cyklicznie, sinusoidalnie co kilka lat lub też co kilka dekad. W tej chwili w hip-hopie mamy analogiczną sytuację. Tak samo tworzą się ekipy i rosną w siłę, wydając swoje wspólne traki. Chillwagon,
Teraz to dopiero będzie jazda.
Borkru,
Jesteśmy dla tej sceny, ziomek, jak dla życia woda.
SB Mafia,
Ona szuka księcia.
I tym podobne nie różnią się zbytnio od ekip, które rządzą polskim YouTube'em. Co najlepsze, w zeszłym roku mówiłem to samo i nic się nie zmieniło. A przepraszam, jednak się zmieniło, jest tego 2 razy więcej. Co ciekawe, zauważyłem, że część twórców zaczęła odchodzić od super rakowych miniaturek. Jest to takie porządne zdjęcie. Kurwa, Freeze! Jestem w jebanym szoku, że zrobiłeś taką kurwa miniaturkę. I zaczęły się pojawiać w na czasie bardziej eleganckie rzeczy, a nawet czasami artystyczne. Bo ludziom te strzałki wydaje mi się, że trochę już się znudziły, a poza tym dużo więcej w na czasie jest po prostu muzyki. A klipy raczej nie mają rakowych miniaturek. Inna ciekawa sprawa, jeżeli trwa jakaś afera, to zwykle jest o niej głośno. No tak powiedzmy w 2018, 2017 to były 3 miesiące. Tyle wystarczyło, żeby wszystko uciszyć i ukręcić łeb. Teraz wystarczą 2 tygodnie i ludzie mają na to totalnie wyjebane. Oczywiście zawsze później będą się ciągnęły jakieś pojedyncze komentarze, ale naprawdę ludzi to gówno obchodzi. Bo dostajemy już taki wpierdol informacyjny, że co chwilę pojawia się coś nowego, co nam zajmuje głowę i nie zajmujemy się już tamtą sprawą. Dlatego też w tym roku praktycznie nie było żadnej większej dramy. Temat szybko się rozchodził, ludzie mieli wyjebane, a wszyscy ci, co robią tak zwany cop content, no nie mieli jakby co robić, bo nikt im nie odbijał tych kurwa piłeczek. Zrobili jeden film i nagle nie ma odzewu. I chuj. Dobra, a teraz przechodzimy do moich luźnych przewidywań na 2020 rok. Więcej kanałów marek. Znaczy nie Marek Hoffman, to nie do ciebie. Nie chodzi o to, żebyś ty kurwa robił więcej kanałów. Jeszcze raz.
No, to było śmieszne. 5 miesięcy temu.
Więcej kanałów marek. Za chwilę każda marka będzie miała swój własny kanał. Przynajmniej będzie chciała mieć swój własny kanał. Takie coś oczywiście już dawno, dawno temu zostało zapoczątkowane, ale teraz to tak bardziej trenduje. I będą chcieć kanał, który będzie tworzony przez jakiegoś twórcę. Niekoniecznie jako morda świecąca na tym kanale, ale po prostu content tworzony przez kogoś, kto się na tym zna. Kogoś wiarygodnego z wiedzą na dany temat. I na pewno nie zawsze będzie to dobry strzał.
Ja wtedy będę wychodził! O Jezus.
Koniec ekip. To już 2 lata od kiedy ekipy są popularne, więc naturalnym jest, że w 2020, nie wiem kiedy dokładnie, ale ten trend w końcu jebnie. Jebnie na rzecz indywidualnych osób. Bo kiedy masz przesyt osobowości na jednym ekranie, to wolisz kibicować jednostkom i później wolisz je oglądać osobno. YouTuberzy w filmach. Polskie komedie i polskie komedie romantyczne, których tworzy się teraz zajebiście dużo, zaczną w końcu swoimi kurwolepkimi łapami sięgać po YouTuberów zarówno w kwestii dubbingowej, jak i normalnej aktorskiej. W Stanach to się bardzo nie sprawdziło, ale wszystko zależy od tego, kto i gdzie trafi. Inna forma kanałów dla dzieci. Dorosłym, którzy zwykle te kanały tworzyli, nie będzie się już chciało. Przez ograniczenia, które wprowadził YouTube, że jeżeli masz kanał przeznaczony tylko dla dzieci, to są wyłączone komentarze, obcięte są zasięgi i reklamy też się nie zgadzają. Koniec zatem z totalnie piorącymi mózg kanałami, w którym spoceńcy przebrani w kostiumy kurwa superbohaterów oraz księżniczek Disneya będą napierdalać różne dziwne rzeczy, bo się po prostu tym dorosłym to nie będzie opłacało. Więcej osobnych, indywidualnych kanałów hip-hopowych. Tak jak Szpaku, Kartki czy też Bro, powoli labele będą się coraz mniej liczyły na polskim YouTubie. Nie no jasne, oczywiście ktoś będzie dalej przynależał do jakiegoś labelu, ale będzie prowadził osobny kanał YouTube'owy. Analogiczna sytuacja jak w przypadku ekip, tylko na YouTubie, w hip-hopie już się to dzieje.
TikTok skończy się tak, jak się zaczął. Podzieli los Snapchata i gdzieś tam dalej będzie na tym rynku, ale już go tak nie rozpierdoli, jak wszyscy sobie myśleli. To jest jak fidget spinner, zabawka, na którą jest szał i to szał wśród dzieciaków, a która się szybko nudzi. Tak jak kampy z youtuberami. No, chyba że zrobią jakąś rewolucję na patelni. Większa cenzura kanałów na YouTubie, a przez to lekka migracja treści z YouTube'a na inne serwisy. W tej chwili YouTube jest monopolistą i właściwie nie ma żadnej konkurencji, ale zacznie się ta konkurencja rodzić, bo pojawią się serwisy, gdzie nikt nie cenzuruje treści i gdzie jest wolność słowa. Oczywiście do czasu, aż staną się one popularne. I to tyle, moi drodzy. To są wszystkie moje przewidywania na 2020 rok. Mam nadzieję, że ta karuzela, którą przejechaliśmy, cały polski YouTube, wam się podobała. I mam też szczerze nadzieję, że ten rok 2020 dla mnie i dla was wszystkich będzie zajebiście owocny i będziemy się częściej jako ludzie cieszyli z naszych sukcesów, a nie z porażek innych. I tego nam wszystkim życzę. Dziękuję za wysłuchanie mnie w strzale z dupska do siego. Hu!